Przyszedłem zobaczyć, jak tutaj jest z tą słomą na, na wybiegu na dworze. No za dużo jej nie widać. Powiem wam, że ostatnio te wszystkie dni są e, bardzo deszczowe i, i, i dlatego, dlatego jest tak, e, no takie błotko. No ale nic, wysypiemy e, więcej tego i będzie dobrze, co? Musi też, o tutaj wstawiłem tą pszenicę, żeby nie była narażona na takie zimno, bo dzisiaj był przymrozek minus jeden, tutaj kotki jeszcze śpią, o leżą już, a my otwieramy kurki, niech wyłażą. No, dalej, dalej, wyłazimy. Co kurka? Już, no. O, wodę muszę napełnić, wody nie mają. No, ale wczoraj wieczorkiem jeszcze miały, także... Yy, także spokojnie. Dobra, wypuszczamy silki. I wiecie co, dzisiaj yy, przyjeżdża do mnie, przyjeżdżają do mnie państwo, którzy już zapłacili mi za, za kury, ale to wam już mówiłem, yy, przelewem i dzisiaj przyjadą po te kurki i wezmą kurkę z, młody, z młodych silek i koguta z młodych silek. I się spytam, czy nie, nie są czasem zainteresowani, żeby wziąć tego koguta i tą kurkę z młodych silek. Do, no bo w zasadzie wiecie, no jakim będzie odpowiadać kolorystyka i tak dalej, to nawet lepiej, bo ten kogut już jest starszy i nie będzie spokrewniony z tą kurką. Także lepiej dla nich. A co, ta biała była tam kurka czy nie? Nie widziałem jej. Dobra, ile tu było jajek? No je to zniosły chyba dzisiaj. Także mamy tyle jajeczek, no a ta kurka cały czas lekko osłabiona. Ta kurka tu cały czas siedzi. Idź kurka, idź. I zobaczymy, co tutaj u tej kurki się dzieje. Nie, ta już nie znosi. No ale tak jak mówicie, to mogło być tak, że ten kogut depta mi kurki. Tylko po prostu ta kwoka sobie sama przygotowała te jajka i, i wiecie. I te jajka, jajka praktycznie, no, e, nie były zalężone, bo siedziała w gnieździe i kogut jej nie deptał. Więc tak to wygląda. E, spróbuję sprzedać państwu tego koguta, żeby nie mieć już problemu. No ale się jeszcze zastanawiam. E, zapytam się was o poradę na Instagramie. Także jak chcecie być na bieżąco, to zapraszam na Instagrama. E, linka macie w opisie, tak samo jak do Facebooka i Patronite'a, gdzie możecie mnie wesprzeć. No, a my widzimy się później. E, nagram Instastory na Instagrama. Niluś tutaj leży. Więc moi drodzy, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy źle, ale sprzedałem koguta.
I sprzedałem nie mojego koguta, tylko tego nowego koguta. E, stwierdziłem, że można już otworzyć. Powiem wam zaraz co i jak sprzedałem. Sprzedałem kurkę z młodych, nie, w zasadzie dwie kurki sprzedałem z młodych silek. E, zaraz zamkniemy tutaj. To jest kogucik. E, więc sprzedałem tak, sprzedałem tą białą, co tutaj była bez oczka. Oczywiście poinformowałem kupca o tym, że ona jest bez oczka, pokazałem. No to w żaden sposób nie wpływa jakby na to, e, na, no, na, ona będzie nosić jajka i tak dalej, e, tylko po prostu jest bez oczka, tak? I tak to wygląda. E, no i sprzedałem dwie kurki z młodego z młodych silek i koguta sprzedałem tego od tej rudej, tego co kupiłem. E, no stwierdziłem, że pisaliście też mi w komentarzu, żebym zostawił tego, e, on jest dobry, tylko tak naprawdę e, ta kura, co, co tutaj siedziała, ona sama sobie jakby składała jajka, dlatego te jajka nie są zalężone. I, e, i jeszcze co? E, no i jednak też tak uważam, tylko musiałem kupić tamtego koguta, bo, e, bo inaczej pani by nie sprzedała, bo w parce, no wiecie jak to jest. Także e, pozbyłem się tego koguta, e, wiecie, tego co kupiłem, także jestem zadowolony, bo e, no bo jakby dziobały się mi z tym, a tak to ten jest fajnie już sam. No i co, trochę te stado się pomniejszyło. Tutaj dostały jakieś resztki. E, tutaj kurka biała nasza, ona się dobrze trzyma, jest taka stara już, a się tak dobrze trzyma. Szczerze, ona ma chyba już z dwa i pół, nie, no z dwa lata. Dwa, trzy lata wydaje mi się, że ma. Zobaczymy, będę obserwował koguta, czy będzie deptał. Zostały mi jeszcze chyba dwa koguty z... Tak, no dwa koguty z lęgu. Chociaż... Tak, no dwa koguty, no. No. Więc tak to wygląda i... I co, widzimy się później. Przed chwilką obciąłem e, tej czarnej kurce i umyłem pupkę. <laughs> Ten taki kuferek. E, no i... Silki są otwarte, więc mogą sobie wyjść. Tutaj mają jedzonko, wodę, jakieś tam arbuzy, jabłuszka, coś tam. Ale powiem wam, że stało się coś, kurde, słabego. Patrzcie, nie dopilnowałem i zostałem, zostawiłem przymknięte drzwi. O tak właśnie, tak jak teraz. I wyszła mi ta jedna kura taka. No teraz już jej nie ma, ale... A właśnie, jeszcze wodę, kurde, dobrze, że, dobrze, że mi się przypomniało.
I wyszła mi jedna kura i rozgrzebała mi całą tą pszenicę. Masakra. Ale wiecie co? Stwierdziłem, że mogę to kurom dać. Nie wiem, czy one to będą teraz jadły. Zobaczymy ich reakcję w sumie na to. Damy już im to, już i tak rozwalone, nie wiadomo czy urośnie. Więc idziemy im to dać. Dobra, idziemy sobie specjalnie na środek, żeby to było fajnie widoczne. I wysypujemy. I zobaczymy, czy będą chętne. No skubią, skubią. No jedzą i to chętnie. Bardzo chętnie. To bardzo dobrze, że im to smakuje. Zobaczymy sobie chwilkę. To chyba była ta kura, co tutaj widzicie przed kamerą. To ona mi to właśnie roz-, rozdziobała, bo pamiętam, bo ona taka nie jest wydziobana z tyłu i to była właśnie ta. Śmieszne, dobra. No więc kurki, dajcie trochę pokazać widzom. No dobra. Okej, więc kurki sobie jedzą, widzimy, że im to smakuje, także polecam zrobić takie coś dla kurek. Czy to jest generalnie... Chyba, chyba jest to bardziej opłacalne. Nie wiem, czy jest to opłacalne, no bo niby ta pszenica się rozrosła, to czy to chyba i będzie więcej. Szczerze nie wiem, to już dla specjalistów, e, ale zrobiłem coś takiego kurkom. Miejmy nadzieję, że no smakuje im to, widać już zresztą, że im to smakuje. Dobra, widzimy się później. Okej, witam was już o godzinie, e, o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, coś takiego, dwudziesta. No, więc zamykamy kurki, już wszystkie weszły chyba. E, ja zaraz dosypię im jedzonka. Ile tu mają? Oj, kurka, przepraszam ciebie. No, więc ja im dosypię jedzonka. E, no i zbierzemy sobie jajeczka. Kurczę, znowuż nie wziąłem latarki, przepraszam was bardzo. Ale to tylko wam pokażę i... I zobaczycie, nie ma co już nagrywać, myślę. Chociaż nagramy sobie tutaj. Wyjmiemy sobie gniazda, o, tak pod skosem i będzie dobrze. Tutaj mamy cztery. Dobra, chowamy. Kolejne trzy. A tutaj jakieś pęknięte widać. E, więc no, jajeczka generalnie widać zmiany. E, tyle, że padało i tej słomy mało wysypałem. O Jezu, prawie by mi... Tej słomy mało wysypałem. Ale widać zmiany, widać. Dobra. Mamy już jedenaście. Oj, kurka, a ty co? Dobra, zakrywamy. A tam mi spadła ta deseczka taka. No, tutaj mamy cztery. Tutaj piąte. I tutaj kurka ile ma? Tutaj mamy trzy. No, kurka, wyłaź. Chcesz wyłazić, to wyłaź, no. Wyłazisz czy co? No nie wyłazisz jednak, nie?
Dobra. Więc ile mamy tych jajek? osiemnaście jajek. No, może być, może być. Mówię, może być w sensie na teraz, te, na teraz jak jest. Patrząc na to, że mam czasami nawet piętnaście, to jest bardzo dobrze. Dobra. Mamy osiemnaście jajek, niech kurki odpoczywają. Wonę mają, im dzisiaj rano wlewałem. E, tylko jeszcze pszenicę, paszę i tyle. A my widzimy się u kurek ozdobnych. Dzisiaj będzie minus jeden, a przez to, że kury ładnie grzeją, zostawiam tu taką szparkę, kury przez nią raczej nie wyjdą. I tak to zrobiłem, także się nie otworzy, się trzyma fajnie i no żeby kotki miały tutaj cieplej, żeby tu mi nie zamarzły, bo wiecie, <laughs> nie no, żartuję, ale yy, no żeby miały cieplej, no wiadomo. O Jezu, jeszcze zgasiłem światełka, a jajeczka na moją y, piękną półeczkę biorę. No i lecimy do tych kurek ozdobnych. Dobra, lecimy tutaj do kurek. Trzeba zamknąć. No przepraszam was za ten y, brak latarki, ale y, po prostu zapomniałem. No, ale już jesteśmy u kurek. Jeszcze seramy zamknę, ale to już sam, nie będę was y, w tej ciemności brał. Y, kurce tutaj dałem gniazdo, dałem jej e, sianko. A dlaczego sianko? Bo sianko miałem akurat e, w worku i nie musiałem, wiecie, słomy rozpakowywać. No i, e, i drugie sianko, takie delikatniejsze, a w jej przypadku się to sprawdza, bo no jest delikatna. No. No i tak to wygląda, moi drodzy. Statko się pomniejszyło. Ruda, e, szara, biała, czarna i kogucik. A, no i jeszcze ta, co wysiaduje, i parka, e, tak mi się wydaje, że to jest parka, bo no ten wygląda, no to już widać, że kogut e, po tych tutaj końcówkach tutaj, e, no i po prostu widać po zachowaniu, ale to na moje skórka, widać tutaj, po wszystkim w sumie widać, chociaż mm, też, no kura też to ma, ale powiem wam, że nie wiem, jeszcze nie jestem pewien, ale dlaczego tutaj kogut mi tu wchodzisz, co? Się zastanawiam. I ty, kurka, też. Nie wchodźcie mi tutaj. Jajko zostawiłem specjalnie, żeby wiedziały, gdzie mają nosić. I tak to u mnie wygląda. Yy... Jeszcze będę wam się, was się pytał w poście, ale nie wiem, co zrobić, kurczę, z tą kurką. Na pewno raczej ją oddzielę. Do domu może ją nawet wezmę, do klatki, żeby, żeby odpoczęła, żeby miała cieplej i wracała do zdrowia, ale co ja jej mogę pomóc, to nie wiem. No bo widać, że ta jest pełna życia, ta jest pełna życia, a ta, ta już nie wiem. No ta, ta jest też pełna życia, ale ona, ta szara mówię, Ale ona jest generalnie taka wolniejsza. E, no i ta wiadomo też jest tylko teraz kwocz. No i tak to wygląda, z, z nikim nie mam tutaj problemu, tylko z tą czarną. No i tak to u mnie jest. Mam nadzieję, że podobał wam się odcinek, bo to już jest koniec. Pamiętajcie, że w opisie macie linka do Instagrama, Facebooka oraz Patronite'a, gdzie możecie mnie wesprzeć. No i pamiętajcie o łapce w górę, miłym komentarzu i oczywiście dajcie suba na kanał, żeby było nas więcej. A my widzimy się w kolejnym. Do następnego. Cześć!